Nie każda opowieść zaczynająca się od dawno, dawno temu kończy się szczęśliwie. Bohaterowie nie zawsze żyją długo i szczęśliwie, czego przykładem jest ta właśnie historia. Wszystko zaczęło się niczym z bajki, takiej, jaką moja żona usiłowała mi opowiadać. Niestety dla niej, a może i dla mnie, zależy jak na to spojrzeć, od razu zorientowałem się w naturze gry, którą zamierzała prowadzić. Wiele lat temu planowaliśmy ślub. Eliza i ja dorastaliśmy razem i od zawsze zakładano, a przynajmniej nasze matki tak uważały, że po osiągnięciu pełnoletności weźmiemy się za mąż. Nasze matki były nierozłączne od czasów szkoły podstawowej. Razem chodziły na studia, należały do tego samego bractwa i pozostały niezwykle blisko, nawet 30 lat po ukończeniu studiów. Najpierw wyszła za mąż moja matka, a matka Elizy była jej druhną. Następnie, gdy matka Elizy wychodziła za mąż, moja matka odwzajemniła przysługę. Po moich narodzinach matka Elizy została moją matką chrzestną, a kiedy urodziła się Eliza, moja matka przyjęła tę samą rolę dla niej. Następnego dnia po narodzinach Elizy nasze matki zaczęły planować nasz ślub. Nasze rodziny spędzały razem wakacje, święta i mówiąc wprost, równie dobrze mogliśmy być już jedną wielką rodziną. Będąc dziećmi, Eliza i ja nie zdawaliśmy sobie sprawy z intencji naszych matek wobec nas. Wiedzieliśmy tylko, że jesteśmy sobie bliscy. Dopiero gdy osiągnęliśmy wiek, w którym chłopcy zaczęli zwracać uwagę na dziewczyny, a dziewczyny na chłopców, zaczęliśmy rozumieć, co nasze matki planowały od samego początku. Jeśli okazywałem zainteresowanie inną dziewczyną, moja matka zawsze znajdowała sposób, aby nas rozdzielić. Jeśli Eliza zainteresowała się jakimś chłopakiem, jej matka równie szybko interweniowała. Zawsze chodziliśmy razem na szkolne potańcówki. Ona była moją partnerką na balu maturalnym, a ja jej. Punkt zwrotny nastąpił, gdy ukończyłem liceum i rozpocząłem studia. Elizie został jeszcze jeden rok w liceum. W konsekwencji zostaliśmy w zasadzie rozdzieleni, a moja matka nie mogła już sprawować kontroli nad moim życiem, podczas gdy jej matka nadal miała wpływ na Elizę. Wbrew woli mojej matki zdecydowałem się studiować w trybie dziennym. Chciała, żebym mieszkał w domu i dojeżdżał na zajęcia, ale ja pragnąłem mieszkać w akademiku, dołączyć do bractwa i brać udział we wszystkich doświadczeniach, których większość studentów doświadcza. Moja matka próbowała mnie naciskać, ale ponieważ miałem stypendium, nie miała nade mną żadnej finansowej przewagi.
Z dala od domu i jej wpływu po raz pierwszy poznałem inne dziewczyny. W końcu mogłem wyjść i spędzić czas z kimś innym niż Eliza. Umawiałem się z kilkoma dziewczynami i świetnie się bawiłem. Znalazłem nawet prawdziwą perełkę na imprezie bractwa i zacząłem spotykać się z dziewczyną, która ostatecznie tańczyła na stole z ponczem. Tej nocy spędziliśmy razem prawie 2 miesiące, zanim wspólnie zdecydowaliśmy, że czas iść dalej. Na przyjęciu poznałem żonę jednego ze studentów studiów podyplomowych. Była asystentką dydaktyczną i chociaż nigdy nie mogłem definitywnie ustalić, kto kogo uwiódł, pouczyła mnie, jak sprawić jej przyjemność, a następnie uprzejmie poinformowała, że nie tylko mi się to udaje, ale robię to również wyjątkowo dobrze. Następnie stałem się całkiem popularny. Nie było weekendu bez randki, która zazwyczaj kończyła się albo w moim łóżku, albo w łóżku dziewczyny. Życie było przyjemne, dopóki Eliza nie ukończyła liceum i nie zapisała się na studia. Początkowo zamierzałem jedynie oprowadzić ją po kampusie i przedstawić kilku osobom. Mieszkała w domu i szczerze mówiąc nie spodziewałem się, że będę ją często widywał. Zakładałem, że ona tak jak ja skorzysta ze swojej wolności i zacznie umawiać się z chłopakami. Ale tak się nie stało. Zamiast tego uczepiła się mnie, a może niedokładnie uczepiła, ale była stale obecna. Przez pierwszy miesiąc lub dwa tylko obserwowała. Potem pewnego dnia, po tym jak spędziłem weekend z ognistą rudowłosą, Eliza zapytała: co ty w niej widzisz? Jej IQ jest mniej więcej takie samo jak winogrona. Od tego momentu brzmiało to jak: dlaczego marnujesz na nią czas? Albo ona jest po prostu cudzołożnicą. Albo wiem, że masz lepszy gust niż spędzanie czasu z tą świnią. Mniej więcej miesiąc później w końcu powiedziałem: Eliza, zamiast atakować kobiety, z którymi się spotykam, dlaczego nie znajdziesz sobie jakichś chłopaków i nie zaczniesz się z nimi umawiać? Nie interesują mnie inni chłopcy, odpowiedziała. Dlaczego nie? Zapytałem. Zostałaś lesbijką? Na to bardzo się obraziłem. Oczywiście, że nie. To w czym problem? Zapytałem. Ze mną? Co jest ze mną nie tak? Zawsze byłeś dla mnie jedyny. Nie chcę nikogo innego. Chcę być z tobą. Ujmując długą historię w skrócie, nasze matki ostatecznie zorganizowały ślub, który planowały od dnia narodzin Elizy. Przenieśmy się 6 lat do przodu, do dnia, w którym wróciłem wcześniej z pracy do domu. Miałem zaplanowane spotkanie niedaleko domu i postanowiłem po prostu wrócić do domu po nim, zamiast wracać do biura. Był piątek i naiwnie sądziłem, że uda mi się wcześniej rozpocząć weekend. Już przekraczałem próg, gdy usłyszałem szum wody z prysznica. Skierowałem się w stronę schodów, lecz zatrzymałem się, gdy coś zauważyłem. Na najniższym stopniu leżał but.
a konkretniej szpilka. Wchodząc po schodach, na najwyższym stopniu znalazłem drugi but z pary. Kilka kroków dalej, na korytarzu, leżał stanik, a tuż przed drzwiami sypialni spódnica i stringi. Jednak to, co naprawdę przykuło moją uwagę w sypialni, to pościel w kompletnym nieładzie, pudełko prezerwatyw na szafce nocnej obok tubki lubrykantu, a na podłodze obok łóżka trzy zużyte i zawiązane prezerwatywy. Pierwsza myśl, jaka mi przyszła do głowy, to wpaść do łazienki, wyciągnąć Elizę spod prysznica, zaciągnąć ją do sypialni, wskazać na dowody i obwieścić, że jest oszukującą cudzołożnicą. Następnie wyobraziłem sobie, jak ciągnę ją po schodach i wyrzucam nagą z domu. Ale zanim zdążyłem zrobić kilka kroków w stronę łazienki, cichy głos w mojej głowie nakazał mi się wycofać i zebrać więcej informacji. Nie zamierzałem wyciągać prawdy od Elizy, ponieważ w tym momencie już jej nie ufałem. Zdradziła mnie, więc oczywiste było, że będzie kłamać. Szybko i po cichu wymknąłem się z domu i znalazłem automat telefoniczny. W książce telefonicznej znalazłem numer prywatnego detektywa i zadzwoniłem. Mógł się ze mną spotkać jeszcze tego samego dnia, więc pospieszyłem do jego biura i opowiedziałem mu o wszystkim. Zgodziłem się na jego honorarium, wręczyłem mu klucze do mojego domu, a następnie wróciłem do domu, żeby pojawić się o zwykłej porze, jak gdyby nic się nie stało. Wszelkie ślady dziennej aktywności Elizy zniknęły, a moja świeżo umyta żona przywitała mnie w drzwiach pocałunkiem. Wiem, że to głupie z mojej strony, ale byłem ciekaw, jak Eliza się czuje po seksie z kimś innym. Wziąłem ją na ręce i niosąc ją w stronę sypialni powiedziałem: dziś chcę najpierw deser. Obiad może poczekać. W sypialni rozebrałem się i zacząłem pieścić Elżbietę. Z jakiegoś powodu nie wydawała się tak entuzjastyczna jak zwykle, więc popchnąłem ją na łóżko i położyłem się na niej. Przez cały czas nie spuszczałem wzroku z jej twarzy i wydawało mi się, że widzę przebłysk strachu. Czy on coś zauważy? Przebłysk strachu, a potem przebłysk on coś podejrzewa, prawda? Ten ostatni wyraz twarzy prawdopodobnie wywołała duża zmiana w naszej zwykłej rutynie. Zawsze poświęcałem czas na pieszczoty przed seksem, ale nie tym razem. I musiała zauważyć, że to ma dać jej do myślenia. Byłem ciekaw, jak zareaguje, ale nie było mowy, żebym się z nią kochał zaraz po tym, jak była z innym facetem. Zdecydowanie czułem różnicę, ale nie mogłem rozgryźć, dlaczego. Oczywiście wzięła prysznic. Nie była wilgotna ani rozczochrana i też nie wydawała się zrelaksowana.
Ale coś się zmieniło. Uświadomiłem sobie, jak bardzo straciłem panowanie. Obraz porozrzucanych ubrań, zużytych zabezpieczeń, potarganego łóżka rozpalił moją wyobraźnię. Co jeśli zamiast jednego faceta, robiącego to z nią 3 razy, było 3 różnych facetów, każdy robiący to raz? Cała seria Co by było gdyby przewinęła się przez moją głowę i podnieciła mnie tak bardzo, że skończyłem znacznie szybciej niż zwykle. Tej nocy uprawiałem seks z Elizą. Nie kochałem się, tylko uprawiałem surowy seks. I nigdy nie zabraliśmy się za obiad. W sobotę zabrałem Elizę na obiad i przedstawienie, a podczas naszej nieobecności prywatny detektyw, używając klucza, który mu dałem, wszedł do naszego domu i zainstalował sprzęt do inwigilacji. Tej nocy i przez całą niedzielę rzuciłem się na Elizę jak głodny na jedzenie. Obrazy w mojej głowie utrzymywały mnie w stanie podniecenia niemal bez przerwy. Nie mogłem przestać myśleć o tym potarganym łóżku i zużytych zabezpieczeniach. Ciągle wracałem myślami do imprez, na których byłem w koledżu, a teraz wyobrażałem sobie Elizę na tym łóżku, a wokół niej stoi 8 lub 9 mężczyzn czekających na swoją kolej. Co dziwne, ta myśl tylko mnie podniecała. Myślę, że Eliza mogła odetchnąć z ulgą, widząc, że w poniedziałek wracam do pracy. W tym tygodniu uprawiałem seks z Elizą każdej nocy po powrocie z pracy. Głównie po to, żeby sprawdzić, czy mogę wyczuć jakieś ślady, że ktoś już tam był. W piątek po południu siedziałem w biurze detektywa, czytając jego raport. Nazywa się Rod Mallory i jest bezrobotnym mechanikiem lotniczym. Przychodzi codziennie około południa i zostaje do mniej więcej 3:30. Jeśli trzyma się swojego zwykłego harmonogramu, to prawdopodobnie jest tam właśnie teraz. Będę potrzebował, żebyś zabrał jutro żonę z domu, żebym mógł odzyskać swój sprzęt. A gdzieś w połowie przyszłego tygodnia będę miał gotowy raport końcowy. Gdy zjeżdżałem windą z jego biura na 7. piętrze, zdałem sobie sprawę, że nie czuję się tak chętny do powrotu do domu, jak w poniedziałek. Jakby sama świadomość imienia mężczyzny, który spał z moją żoną, stłumiła pożądanie, które płonęło mi w głowie od dnia, w którym odkryłem zdradę Elizy. Nie wiem, może dlatego, że od tygodnia odliczałem sekundy, choć nie bezmyślnie. Nie potrafiłem jednak rozgryźć, co dokładnie przestawiło wajchę. Jakby nie było, ogień zgasł, kiedy wróciłem do domu. Eliza spodziewała się, że zaciągnę ją do sypialni, ale ja po prostu pocałowałem ją w policzek i zapytałem, co jemy na kolację w sobotę. Zabierałem ją na kolację i do teatru. W niedzielę się kochaliśmy, choć tylko dlatego, że to Eliza wyszła z inicjatywą.
Od tamtej chwili nigdy nie uprawialiśmy seksu, chyba że ona tego wyraźnie chciała. Nigdy nie odmawiałem jej zalotów, ale też nigdy więcej jej nie adorowałem. W środę otrzymałem od detektywa obszerny raport wraz z nagraniami audio i wideo. Wróciłem do domu, aby rozważyć przyszłość. Oglądanie nagrań i słuchanie zarejestrowanych rozmów telefonicznych jasno pokazało, że ten mężczyzna, Rod, spał z Elizą od blisko 6 miesięcy. Miałem więcej niż wystarczające podstawy do rozwodu, jednak coś wydawało się niekompletne. Zastanawiałem się nad sytuacją dzień czy dwa i w końcu dostrzegłem brakujący element. Gdybym po prostu przedstawił dowody prawnikowi, małżeństwo zostałoby rozwiązane niemal natychmiast. Jednak pragnąłem bardziej dramatycznego zakończenia. Wszedłem do sieci i rozpocząłem poszukiwania. Przez kolejne 2 dni zebrałem wszystkie niezbędne elementy. Następnie, za każdym razem, gdy Eliza wychodziła z domu na zakupy lub do matki, poświęcałem się mojemu projektowi. Jego ukończenie zajęło 3 tygodnie, ale po zakończeniu dom był w pełni wyposażony w sprzęt do nadzoru audio i wideo. Miałem dyktafon aktywowany głosem podłączony do telefonu, jeden w salonie i drugi w sypialni. W sypialni znajdowały się 2 kamery nadzoru, podłączone bezpośrednio do dwukasetowego magnetowidu w moim domowym biurze, a w salonie jedna kamera przesyłająca obraz do trzeciego magnetowidu. Wszystko było albo aktywowane głosem, albo czujnikiem ruchu. Wyniki okazały się nierówne. Zebrałem więcej nagrań Elizy, odkurzającej podłogi, ścierającej kurze, myjącej okna i wykonującej prace domowe niż jej i jej kochanka. Ponadto jakość tych nagrań wahała się od słabej do doskonałej, w zależności od warunków oświetleniowych w pomieszczeniu w danym momencie. Większe sukcesy odnosiłem, filmując w salonie, ponieważ był on skierowany na południe i otrzymywał więcej naturalnego światła. Jednak oni nie spędzali tam zbyt wiele czasu. Okna sypialni wychodziły na północ, a jeśli żaluzje były opuszczone, nie mogłem uchwycić zbyt wielu przydatnych informacji. Posiadałem więcej niż wystarczające dowody, aby przedstawić je prawnikowi rozwodowemu, ale większość z nich pochodziła już od prywatnego detektywa. Biorąc pod uwagę wygórowaną sumę pieniędzy, którą wydałem na cały ten sprzęt, miałem nadzieję na więcej, znacznie więcej. Niemniej jednak nagrania audio okazały się żyłą złota. Odkryłem, że Rod naciskał na Elizę, aby mnie zostawiła i wyszła za niego. Eliza konsekwentnie go odprawiała z kwitkiem, aż pewnego dnia Rod oświadczył, że musi się zdecydować albo iść dalej. Albo mnie kochasz, albo nie. Albo chcesz ze mną być, albo nie. Ale musisz podjąć decyzję, bo jestem zmęczony tym ukrywaniem się z tobą. Mam dość tych kilku ukradkowych godzin dziennie. Chcę wieczorów, weekendów, świąt.
Wszystkiego po całości. Więc jak będzie? Odpowiedź Elizy przykuła moją uwagę. Wiesz, że cię pragnę, kochanie. Gdybym nie pragnęła, nie byłoby cię tutaj. Ale chcę też mojego męża. Kocham go i nie chcę go stracić. Ale ciebie też chcę. Cóż, jesteśmy na rozdrożu, kochanie. Jasne jest, że oboje nie możemy cię mieć. Zwłaszcza, że skończyłem z ukrywaniem się. Nie mogłabyś się mną podzielić z nim, gdyby się dowiedział i to zaakceptował? Jak dokładnie zamierzasz dokonać tego małego cudu? Zastanowię się nad tym, kochanie. O! Spójrz na zegarek. Musisz iść. To wydarzyło się w piątek. W następny poniedziałek Rod ponownie poruszył ten temat, a Eliza powiedziała, że ma pewien pomysł. Przekonam go, żeby pozwolił mi uprawiać seks z innym mężczyzną. Ha! Jestem pewien, że rzuci się na tę okazję. Może się na nią nie rzuci, ale jest spora szansa, że się zgodzi. Mówisz poważnie. Jaki mężczyzna kiedykolwiek zgodziłby się na coś takiego? Mężczyzna, który mnie kocha i wierzy, że ja kocham jego. Nie, kochanie, nie widzę tego. Słuchaj, jeszcze na studiach był fajnym facetem. Uprawiał seks z 20 czy 30 różnymi dziewczynami. Ale ja przyszłam do naszego łoża małżeńskiego jako dziewica. Zamierzam zacząć go przekonywać, żeby pozwolił mi spróbować być z innym mężczyzną. Powiem mu, że jestem ciekawa, co mnie ominęło i zapytam, czy pozwoli mi zaspokoić tę ciekawość. Będę z nim o tym rozmawiać, aż ustąpi i na to pozwoli. Ty będziesz tym innym mężczyzną i będziemy to kontynuować. Po prostu bądź ze mną cierpliwy, kochanie. Daj mi chwilę, muszę to przemyśleć. Dobrze. We wtorek znowu zapytał, jak zamierza to osiągnąć. Będę się z nim pieprzyć, aż będzie na wpół martwy. A kiedy będzie zbyt wyczerpany, żeby trzeźwo myśleć, wtedy zaatakuję. Nadal nie rozumiem, dlaczego musimy to robić we dwoje. Naprawdę nie chcesz wiedzieć. Nie, chcę. No dobrze, sama się o to prosiłaś. Jeśli zmusisz mnie do wyboru między wami dwoma, wybiorę mojego męża. Kocham go i nie wyobrażam sobie życia bez niego. Ma wszystko, czego dziewczyna mogłaby chcieć od mężczyzny. A gdyby miał to, co ty, byłby absolutnie idealny. Więc znaczę dla ciebie tylko tyle, tylko większy rozmiar? Nie bądź głupi. Naprawdę cię lubię. Ale szczerze mówiąc, gdyby nie twój sprzęt, nie byłoby cię tutaj. Więc będziesz się ze mną pieprzyć czy stroić fochy? Ponieważ zostałem wcześniej ostrzeżony, byłem przygotowany, kiedy Eliza mnie o to zapytała. Spędziliśmy długą, wyczerpującą noc uprawiając seks, a Eliza wtuliła się we mnie. Kochanie, mogę ci zadać dziwne pytanie? Takie, które cię nie rozzłości?
Oczywiście, że możesz. Okej, ale pomyśl o tym. Nie podskakuj i nie krzycz. Nie. Ufasz mi i kochasz mnie na tyle, żeby pozwolić mi zaspokoić moją ciekawość? Nie wiem. Eliza, do czego zmierzasz? Proszę, nie odbierz tego źle, skarbie. Kocham cię nad życie. Naprawdę. Ale zawsze czułam, że pozostając dziewicą aż do ślubu, coś straciłam. Co masz na myśli? Eliza, nigdy nie miałam nikogo poza tobą, kochanie. I zawsze zastanawiałam się, jakby to było z kimś innym. Pozwól, że się upewnię. Chcesz przespać się z innym mężczyzną i chcesz, żebym powiedział, że to w porządku? Tak. Czy to twój sposób na powiedzenie mi, że myślisz, że jestem kiepski w łóżku? O Boże, nie, kochanie. Nie myśl tak. Czy noc, którą właśnie spędziliśmy, nie udowodniła czegoś przeciwnego? Nie, to tylko ciekawość z mojej strony. Nigdy nie zostawiłabym cię dla kogoś innego. Zanim się pobraliśmy, miałeś wiele dziewczyn, więc mogłeś zobaczyć różnicę między kobietami. Ale ty jesteś jedynym mężczyzną, z którym byłam. Po prostu chciałabym, żebyś pozwolił mi zaspokoić moją ciekawość. Czy już wybrałaś kogoś? Może jednego z moich wielu przyjaciół, którzy się w tobie podkochują? Nie, kochanie. Nie chcę, żeby to był ktoś, kogo znamy. Jeśli się zgodzisz, myślałam, że moglibyśmy pojechać do Denver, pójść do baru koktajlowego i zobaczyć, czy znajdę kogoś, kto mi się spodoba na tyle, żeby mieć szczęście. Bez zobowiązań. Ty masz swój przypadkowy seks, a potem wracamy do domu i zapominamy, że to się kiedykolwiek zdarzyło. Tak, kochanie. Tylko tyle, żeby zaspokoić moją ciekawość. Kiedy chcesz to zrobić? Pozwolisz mi? Naprawdę mogę to zrobić? Dlaczego nie? Przecież nie kręcisz się za moimi plecami. Jasne, kochanie, śmiało. Może w piątek wieczorem. W piątek, kiedy wróciłem z pracy do domu, Eliza była w pełni ubrana i gotowa do wyjazdu. W krótkiej spódniczce i wysokich obcasach wyglądała tak ponętnie, jak każdy, kto wychodzi na miasto. W tym stroju nie powinnaś mieć problemów ze znalezieniem kogoś do łóżka. Mam nadzieję, że nie. Jeśli zostanę odrzucona, to będzie poważny cios dla mojego ego. Podczas jazdy do Denver zapytałem, gdzie chce iść. Odpowiedziała, że nie jest do końca pewna. Po prostu jedź, kochanie. Kiedy zobaczę miejsce, które wygląda jak takie, które mogłoby mi się spodobać, dam ci znać. Po dotarciu do Denver jeździłem po okolicy, celowo omijając parking, na którym zgodnie z nagraniami Eliza i Rod kiedyś się spotkali. Czułem, że Eliza staje się coraz bardziej nerwowa, krążąc po okolicy. Zależało jej na tym, żeby wszystko wydawało się spontaniczne, ale nie chciałem współpracować. Kierowałem się w ogólnym kierunku, w którym chciała jechać, a następnie zaledwie kilka przecznic od właściwego miejsca skręcałem w lewo lub w prawo i jechałem zupełnie gdzie indziej. W końcu zmęczyło mnie to I pojechałem w kierunku miejsca, do którego wyraźnie zmierzała. Tam, powiedziała, wskazując na bar o nazwie Dinos. Dlaczego tutaj? Zapytałem. Naprzeciwko jest motel. Kiedy to zrobię, nie chcę, żeby to był szybki numerek na tylnym siedzeniu. Wjechałem na parking Dinos i po zatrzymaniu samochodu zapytałem. Jesteś pewna, że chcesz to zrobić? Tak, kochanie, jestem pewna. Chcę wiedzieć, jak to jest być z kimś innym. I może nigdy nie będę miała odwagi spróbować ponownie. Naprawdę to przemyślałaś? Co się stanie, jeśli stwierdzisz, że ci się to podoba i chcesz to robić dalej? Co to oznacza dla nas? A co jeśli okaże się lepszym kochankiem niż ja? Co jeśli jest większy i zdasz sobie sprawę, że lubisz większych i postanowisz mnie wymienić? Wydawało mi się, że dostrzegłem błysk w jej oczach, kiedy o tym wspomniałem. Ale być może to tylko moja wyobraźnia. Nie bądź głupi, kochanie. Kocham cię i wiesz, że nigdy nie zostawiłabym cię dla kogoś innego. Ty też o tym wiesz. Dobra, to jak dokładnie zamierzamy to zrobić? Wejdziemy do środka, zajmiemy stolik, znajdę kogoś, kto mi się spodoba i zobaczymy, co się stanie. Co masz na myśli, zobaczymy, co się stanie? Nie wiem, kochanie. Nigdy wcześniej nic takiego nie robiłam. No cóż, zobaczymy, jak się potoczy. Jeśli znajdę faceta, który mi się spodoba i jemu ja też, a do tego nie będzie miał nic przeciwko twojej obecności, możemy pójść do motelu po drugiej stronie ulicy i zobaczyć, co z tego wyniknie. Co to znaczy, jeśli będziesz patrzeć? Nie mam zamiaru tego robić. Musisz, kochanie, inaczej nie dam rady. Musisz być częścią tego. Inaczej poczuję się, jakbym cię zdradzała. Nie sądzę, żebym dała radę, Eliza. Oczywiście, że dasz, kochanie. Zrobisz to dla mnie. Wiem, że możesz. Nie wiem, Eliza. Chyba po prostu poczekamy i zobaczymy. Wchodząc do środka, zauważyłem Roda siedzącego na końcu baru. Znaleźliśmy wolny stolik. Zamówiłem drinki, a potem Eliza i ja zatańczyliśmy razem do kilku piosenek. Eliza wstała, żeby pójść do toalety, a w drodze powrotnej do stolika zaczepił ją jakiś mężczyzna i zaprosił do tańca. Potem zaprowadził ją do swojego stolika i przedstawił dwóm swoim kolegom. Wszyscy trzej ostatecznie z nią zatańczyli. Kiedy wróciła do naszego stolika, zachichotała i powiedziała: wygląda na to, że mam co najmniej trzech do wyboru. Zatańczyłem z nią jeszcze dwa razy, a potem przyszła moja kolej na wyjście do toalety. Kiedy wróciłem do stolika, Rod już tam był, wciągnięty w rozmowę z Elizą. Gdy się zbliżyłem, Eliza wstała i poleciła mi pilnować jej torebki, zwracając się do mnie per kochanie. Ten miły młody człowiek właśnie zaprosił mnie do tańca, oznajmiła. Uśmiechnąłem się i odpowiedziałem. Uważaj na siebie.
A Eliza posłała mi dziwne spojrzenie, gdy Rod odprowadzał ją na parkiet. To był dokładnie ten moment, na który czekałem. Wziąłem torebkę Elizy, wyciągnąłem z niej całą gotówkę i karty kredytowe, a następnie włożyłem torebkę z powrotem na stół. Sięgając do kieszeni, wyjąłem kasetę wideo i położyłem ją na wierzchu torebki. To była kopia jednego z jej spotkań z Rodem, którą ozdobiłem dekoracyjną czerwoną wstążką i kokardą. Położyłem na wierzchu kartkę, a następnie wstałem i wyszedłem. Po powrocie do stolika odkryję wiadomość w kartce. Drobiazg na umilenie czasu, gdy ty i Rod będziecie rozpoczynać nowe wspólne życie. PS. Nie zawracajcie sobie głowy dzwonieniem do mnie. Nic wam to nie da.